Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astroraportu. Jestem na orbicie Ceres, aby na własne oczy zobaczyć pewne ciekawe odkrycie. A w dzisiejszym odcinku m.in. Odkryliśmy największy wodopój w kosmosie. Polski projekt bazy księżycowej wygrał prestiżowy konkurs. Problemy z kapsułą Dragon na orbicie. Sonda Dawn odkrywa materię organiczną na Ceres. Powierzchnia naszej planety w 70% pokryta jest wodą. Z naszego punktu widzenia wydaje się, że to olbrzymie ilości, jednak we wszechświecie istnieją miejsca, gdzie pod różnymi postaciami znajdziemy jej jeszcze więcej. Żeby nie szukać daleko, wystarczy spojrzeć na Europę, lodowy księżyc Jowisza, który według naszych szacunków w podpowierzchniowym globalnym oceanie posiada znacznie więcej wody niż na całej Ziemi. Jednak nawet to wydaje się jedynie kroplą w morzu, biorąc pod uwagę ostatnie odkrycie astronomów. 12 miliardów lat świetlnych od Ziemi znajduje się obłok, który zawiera 12 bilionów razy więcej wody niż jest na naszej planecie. Pokazuje to, że woda istniała już trochę ponad 1,5 miliarda lat po Wielkim Wybuchu. Obłok otacza kwazara, w którego centrum znajduje się supermasywna czarna dziura o masie 20 miliardów mas Słońca. Z jednej strony naukowcy nie byli zdziwieni odkryciem wody w tak wczesnym etapie rozwoju wszechświata, ponieważ szacuje się, że woda jest we wszechświecie powszechna i powstała właśnie niedługo po narodzinach wszechświata. Zaskakująca była za to jej ilość. Oczywiście nie jest to woda w stanie płynnym, a rozproszona w obłoku para wodna. Sam obłok jest 300 bilionów razy rzadszy niż ziemska atmosfera i ma temperaturę około minus 50 stopni Celsjusza. Mimo tego jest o wiele cieplejszy i około 100 razy gęstszy niż podobne obłoki molekularne w Drodze Mlecznej. W obłoku dookoła kwazara znajduje się dodatkowo 4000 razy więcej wody niż szacowana ilość w całej Drodze Mlecznej. Mamy więc do czynienia z kosmicznym wodopojem. Będzie czym popijać suchary. Magazyn Eleven Magazine po raz kolejny zorganizował międzynarodowy konkurs na projekt architektoniczny księżycowej bazy. Jest to konkurs skierowany właśnie do architektów i inżynierów, a jego celem jest wyłonienie najlepiej przystosowanych projektów przyszłych baz lunarnych. Jury zwraca uwagę nie tylko na aspekty wizualne, ale też na to, aby baza była w pełni funkcjonalna. Dodatkowo oprócz funkcji badawczych musi też mieć możliwość przyjmowania kosmicznych turystów. W tegorocznym konkursie najlepszym projektem okazał się ten zaproponowany przez Polkę Monikę Lipińską oraz jej zespół architektów i inżynierów. Zaprojektowali oni dosyć futurystycznie wyglądające bazy, które z czasem mogą stać się w pełni zautomatyzowane, a nawet posłużyć do kolonizacji Srebrnego Globu.
Zasilane byłyby za pomocą kolektorów słonecznych, z których składałaby się sama organicznie wyglądająca powierzchnia bazy. W jury konkursu zasiadają nie tylko uznani architekci, ale też przedstawiciele agencji kosmicznych takich jak NASA. Dlatego też bardzo możliwe, że część z rozwiązań zaproponowanych przez Polaków zobaczymy w przyszłości faktycznie na Księżycu. Póki co pozostaje pogratulować pani Monice i jej współpracownikom oraz czekać na te księżycowe wycieczki. Niestety potwierdziły się najgorsze obawy co do sondy Juno. Inżynierowie NASA postanowili jednak nie uruchamiać głównego silnika sondy, aby ściągnąć ją na niższą 14-dniową orbitę. W tym momencie Juno obiega Jowisza w 53 dni, zbliżając się do niego na około 5000 km w najbliższym punkcie orbity. Podczas pierwszego bliskiego przelotu miała uruchomić silnik i spowolnić swój lot, tak aby móc zejść na 14-dniową orbitę i dzięki temu częściej zbliżać się do planety i wykonywać zadania, które przed nią postawiono. W tym momencie przelotów będzie mniej niż zakładano, ale okazuje się, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Taka wydłużona orbita pozwoli zbadać dokładniej bardziej oddalone fragmenty magnetosfery Jowisza, a także da naukowcom więcej czasu na przeanalizowanie danych zebranych podczas wcześniejszego przelotu i zaplanowanie kolejnych posunięć. Sonda Juno bada obecnie zorze polarne Jowisza oraz jego wnętrze. Niejako zagląda pod powierzchnię chmur i pozwala nam odpowiedzieć, jak naprawdę wygląda wnętrze tego typu planet. Czy to, co do tej pory uważaliśmy, jest zgodne z prawdą, czy jednak gazowe olbrzymy mają dla nas jakieś ukryte niespodzianki. Do tej pory oprócz pięknych zdjęć okolic biegunów Jowisza, sonda Juno stwierdziła m.in., że charakterystyczne pasy chmur planety sięgają o wiele głębiej niż początkowo zakładaliśmy. Podstawowa część misji potrwa do lipca 2018 roku. Wtedy to naukowcy zdecydują, czy złożą wniosek o przedłużenie jej trwania. Ostatecznie Juno zostanie zepchnięta w odmęty Jowisza, tak aby nie uderzyła w przyszłości w któryś z jego księżyców i nie zanieczyściła go. Kilka dni temu miał miejsce start rakiety Falcon 9 od SpaceX z kapsułą Dragon, w której znajdowały się 3 tony ładunku oraz kosmiczne myszy dla Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Sam start po przełożeniu na drugi dzień przebiegł bez żadnych zakłóceń i wyniósł kapsułę Dragon na odpowiednią orbitę. Ta następnie miała obrać kurs na ISS i po zrównaniu orbit i pozycji zacumować do stacji w środę. Niestety błąd dotyczący pozycji GPS kapsuły uniemożliwił skuteczne odokowanie. Astronauci musieli poczekać dodatkowy dzień na swoich mysich kompanów. Dopiero dziś misja zakończyła się sukcesem i kapsuła została zacumowana do stacji. Astronauci na pokładzie stacji użyli specjalnego robotycznego ramienia do przechwycenia Dragona i zacumowali go do zwróconego w stronę Ziemi portu w module Harmony. Jak mówią sami inżynierowie, błąd oprogramowania nie był poważny. Nieprecyzyjne było wskazywanie pozycji kapsuły względem stacji kosmicznej. Błąd szybko skorygowano i już przy następnej okazji, po 24 godzinach, kapsuła była gotowa do cumowania. Tego typu błędy w bezzałogowych misjach są wbrew pozorom bardzo cenne. Niedługo kapsuła Dragon w wersji załogowej będzie miała swój pierwszy lot z astronautami na pokładzie.
Wszelkie błędy, które uda się zlokalizować wcześniej i poprawić je, sprawią, że astronauci oblatywacze będą jeszcze bezpieczniejsi. Niedawno na kanale pojawił się odcinek o planowanych misjach na lodowy księżyc Jowisza Europę, a tu gruchnął news, że amerykańska misja wchodzi w fazę projektowania. Tak zwana faza B całej misji rozpocznie się już 27 lutego. Wcześniej misja musiała przejść pozytywnie recenzję gremium naukowców oraz najpewniej księgowych oraz wybór i opracowanie instrumentów naukowych, które będą znajdowały się na pokładzie sondy. Prace te będą kontynuowane podczas fazy B. Tak samo jak budowa samej sondy, kontynuacja testów paneli słonecznych, wybrani zostaną również dostawcy części potrzebnych do zbudowania sondy oraz opracowanych wcześniej eksperymentów. Start misji zaplanowany jest na lata 20. XXI wieku. Po kilku latach podróży sonda doleci do systemu Jowisza i rozpocznie badania. Nie wejdzie na orbitę Europy z racji na olbrzymie promieniowanie Jowisza, które najpewniej uszkodziłoby delikatną elektronikę sondy. Będzie dokonywała przelotów nad powierzchnią Europy, będąc jednocześnie na orbicie Jowisza. Dzięki temu w obszarze największego natężenia promieniowania będzie znajdowała się tylko przez kilka godzin raz na jakiś czas. Nie wiadomo jeszcze, ilu dniowe będą to orbity. Czekamy zatem na lata 20., z którymi powrócą prohibicja w USA oraz kapelusze na męskich głowach i trzymamy kciuki, aby sonda odnalazła ślady życia na Europie. Najwyższy czas coś w końcu znaleźć. Sonda Dawn, której misją jest odkrycie przed nami tajemnic świtu, czyli początku Układu Słonecznego, stąd zresztą nazwa, natknęła się na coś bardzo interesującego na powierzchni planety karłowatej Ceres. Obiekt ten orbituje wokół Słońca w pasie planetoid pomiędzy orbitami Marsa i Jowisza. Ostatnio sonda Dawn przesłała nam bardzo ciekawe informacje. Mianowicie odnalazła na powierzchni Ceres materię organiczną. Okej, od razu uspokajam. Widziałem kilka artykułów, które donosiły prawie o odkryciu życia na Ceres. Materia organiczna w tym przypadku nie oznacza, że odnaleziono tam na przykład zasuszoną mumię kosmity, ale najzwyczajniej w świecie związki organiczne, czyli oparte na węglu. Owszem, mogą być one śladami istnienia życia, ale mogą też występować zupełnie niezależnie. Są tylko i aż cegiełkami budującymi życie, ale mając raptem kilka cegieł, domu nie wybudujemy. Sonda namierzyła materię organiczną na powierzchni około 1000 km2 w okolicach krateru Ernutet. Odkrycie to jest ciekawe jednak z jeszcze jednego powodu. Na Ceres odnaleźliśmy również uwodnione materiały wskazujące na obecność w przeszłości wody na tym obiekcie. Dlatego też niektórzy astronomowie uważają, że dawno temu na Ceres mogła istnieć jakaś prymitywna forma życia, jakiegoś rodzaju jednokomórkowe organizmy. Jednak jest to tylko hipoteza zahaczająca wciąż o fantazję. Natomiast obecność materii organicznej poza Ziemią daje nadzieję na to, że jest ona jednak powszechna w kosmosie i gdzieś tam oprócz nas coś również żyje, porusza się, a być może nawet zadaje dokładnie takie same pytania.
NASA zorganizowała konferencję, na której potwierdziła odkrycie kolejnych planet skalistych w systemie TRAPPIST-1. W tym momencie wokół tejże gwiazdy orbituje aż 7 skalistych planet typu ziemskiego, z czego minimum 3 znajdować by się miały w ekosferze, a więc panować na nich mogą warunki sprzyjające życiu. Więcej na temat tego przełomowego odkrycia już jutro na kanale Astrofazy. Zobaczcie też inne filmy oraz nie zapomnijcie zasubskrybować. Na kanale jest więcej ciekawych filmów na temat kosmosu oraz technologii, które już wkrótce będą naszą rzeczywistością.